Hejo! <clears throat> Sorry, że tutaj kilka rzeczy mi wyskakuje. Chcę dla was coś nowego, coś niepokazywanego, ale nie wiem, czy teraz zadziała. <clears throat> Spróbuję. Jak się zadziała, to wejdziemy na msp, wejdziemy na Transformice, pogadamy tam z Olą, moją koleżanką. Czekajcie, podwyższę wam ekran. Czekaj. Czekajcie. Czekaj. Czekaj, czekaj. Jak to się... O. Ale od małej, sorry. Nie działa. To jak ktoś wie, jak to się robi, bo ja nie wiem, jak to się robi. I chyba coś tu się wpisuje. Czekajcie, mam duże firma. Dobra, ja nie rozumiem tego A, więc chodźmy na msp. Też mogę odblokować moją koleżankę. Tak, wściekłam się na nią, bo mi ukradła taką moją inną koleżankę z przedszkola. I chyba tam ona się tam, która mi ukradła. A no właśnie, wejdźmy sobie na... Nie wejdźmy sobie na te konto. Później pokażę wam. Zrobię przerwę i wpiszę hasło, bo ja chcę, żebyście wiedzieli. Już jestem, ładuje mi się. Tak, widzicie, taki mam nick. Mam trochę długie hasło. No i raz, dwa, trzy, jestem. O, jest Lila and... Jest Roka. Czemu? Ktoś mnie przebrał. Otworzymy sobie prezenty. Ktoś mnie tak właśnie tam na tamto przebrał. Nie wiem dlaczego. Ten. Dobra. Dwie wiadomości. Nie. Ona pisze.
To właśnie moje stare konto. Proszę, pomóżcie mi je odzyskać jakoś. Piszcie do niej. Bardzo proszę. Ja czasami wchodzę na konto mojej siostry Anabelle XXX. Ona też mi pomaga. Ale proszę, pomóżcie mi, bo ja uwielbiam te konto, ale muszę być na tym. A tutaj dalej mam VIPa. To mój kolega. Hej, sorry. A mamy dwa zadania. Dzięki. Dobra. Na. Sorry za takie dźwięki. Moja mama coś tam robi, zrobię przerwę i no i tam nie, zamknę drzwi. Na razie nie ma dźwięków, więc zaraz do was wracam. Już jestem. Myślę, że już jest lepiej. Będzie mniej słychać. Sorry, teraz. Dobra. Zablokowani. Jego nie zapraszajcie, ani nie odblokujcie, jak będzie. Ona miała strasznie dużo pieniędzy. Czekajcie, haker. To się to nie da. Usuń blokadę. O, i nie, proszę, i nie polecam się przyjaźnić z Oliwią Babiracką. To właśnie ona mi ukradła koleżankę i teraz z obydwoma się nieprzyjaźnię, że tak powiem, ale no nieprzyjaźnie. Jest już. Dobra. Testing Studio. Dobra. Ale fajne. To powinno mieć drugie miejsce, a to trzecie. Dobra. A dobra.
Dobra, to wzór niech będzie mój ulubiony, ale nie wiem, czy nie ma kółek takich fajnych. Nie no, niech będą nietoperzem. Robię je białe. Dalej jeszcze tam popatrzę. Super. Wiem, że mnie dziwnie słychać, ale dziwnie mi się pisze i trzyma. Tak. Tak, możecie kupić se to, ale ja nie kupuję. Jak się da kupić kogoś projekt. Albo możecie zrobić taki sam, no. No i tak o. Nie, nie chcę O, i pozdrawiam jeszcze Lila and Narek 12 12 12 Dorywcy Marcelinka SK. No i takie osoby. <clears throat> Sorry, ale gardło mnie dzisiaj boli. I ledwo głosem ruszam. I dlatego mogę czasem kaszleć. <coughs> Więc sorry za takie dźwięki. Ale naprawdę dziwnie mi się <clears throat> gada. Jeszcze będziemy, może w drugim odcinku będziemy, znaczy w tym samym dniu dzisiaj będziemy <clears throat> ten, czekajcie, <clears throat> będziemy oceniać różne filmy moich ulubionych youtuberów, czy takich nowych, no jakoś tak. I damy im lowka i będziemy ich polubić. Dobra, zaraz kończę. Myślę, że ten odcinek wam się spodobał. Jeszcze będzie druga część na mojej siostry koncie. Więc kiedy skończę to skończymy odcinek, powiecie. Zaraz jeszcze to i dostanę.
Czekajcie, masz te losy, to chciała. Chciałam. On napisał, tylko on nie zmieściło. Luz. Nie no, ten <laughs> no, na niego nikt nie zagłosuje. Piękna jestem. Piękna, naprawdę jesteś piękna. <laughs> Tak, pozdrawiam te rzeczy, te osoby, które daję i te ciuchy, i ciuchy ich, których zrobili. Znaczy pozdrawiam ich, którzy daje ciuchy ich. No, zrobili. No wiecie, o co mi chodzi. <clears throat> Więc zaraz kończę jeszcze.